Cześć, witajcie. To znowu ja, dziewiętnaście Dark sześć cztery, a to jest kolejny odcinek z serii Minecraft Pixel Art. W poprzednim odcinku wybudowaliśmy tego Charmandera, a dzisiaj wybudujemy Barta, Barta z serialu Simpson Families. Tak, projekt nie jest mój, projekt jest Roxmb, jest on to pierwszy wybudował nas w swoim świecie i właśnie zamieścił link, zamieścił linka z projektem. No więc stwierdziłem, że pasowało, że świetnie by pasował do, <clears throat> do mojego filmiku. Tak, jest załącznik, był już załącznik właściwie do kanału Roxmb. No i, no i tak. Jest to fajny gościu, fajnie się go słucha, polecam również. No i dobra. Polecam jego kanał. No jest to trzeci filmik pod rząd z pixel artami. No po prostu, po prostu mi się najłatwiej to kręci. Nie jest tak, nie sprawia mi to tak dużego kłopotu. No i tak. Yy... Nie wiem za bardzo co tu jeszcze powiedzieć. Miałem tyle w ogóle do mówienia, a jak już zaczynam nagrywać, to nagle odbiera mi mowę. A, yy, już wiem. Jak już trochę bardziej ogarnę, ogarnę Camtasia Studio, to mm, mam już pewien pomysł co do świątecznego specjala. Będzie taka gra, będzie taka bardzo... Yy, taka dziecina <laughs> trochę, ale jest, jest z akcentem świątecznym, więc myślę, że myślę, że będzie pasowała. Tutaj, jak widzicie, jeszcze po zbudowaniu zapomniałem o uśmieszku. No i już. Dobra, jestem dziewiętnaście Dark sześć cztery. Nie zapomnijcie filmiku skomentować, ocenić, zasubskrybować mnie. No i e, na razie, cześć!